W swoich filmach, w których czytam opinie umieszczone przez czytelników na portalu Lubimy Czytać, te filmy rozpoczynam w ten sposób. Dzień dobry, ja się nazywam Marek Malman, jestem autorem trylogii fantasy Król Myśli. Ale dzisiaj nie będę czytał żadnej opinii z portalu Lubimy Czytać. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć o kilku wydarzeniach, które miały miejsce w roku 2022, tym, który teraz właśnie się kończy. A były to wydarzenia związane z moją codzienną pracą pisarza. A potem powiem coś jeszcze. Trylogia fantasy Król Myśli. Ja ją sobie wyciągnę ze swojej teczki roboczej, bo z tą teczką chodzę po spotkaniach autorskich. Na razie nie miałem ich zbyt wiele, bo można na palcach dwóch rąk policzyć. Ale ostatnio byłem w szkole, tutaj w zespole, w szkole, w zespole, w Pyrzycach, w dawnej jedynce, w szkole, nie wiem, jak ona się teraz nazywa, imieniem Janusza Korczaka, to pamiętam, ale jak tam się nazywa cała szkoła, jaką ma swoją piękną nazwę, tego w tej chwili nie pamiętam, mniejsza o to. I powiem wam tak, zanim wyciągnę jeszcze książki, było to dla mnie naprawdę nieziemskie, niesamowite przeżycie. Takiego doświadczenia już dawno nie miałem okazji przeżyć. Stanąłem przed uczniami z klasy ósmej. Co prawda byli zdziesiątkowani przez jakieś wirusy, bo z tego, co mi tam nauczycielki mówiły, to połowa ich była zaledwie, reszta była chora, ale mimo wszystko stanąłem w klasie jako taki belfer tam przy tablicy i opowiadałem młodzieży, bo to nie dzieci, tylko już praktycznie młodzież, o swoich książkach. I powiem szczerze, że te wszystkie spotkania autorskie, które miałem tutaj w Pyrzycach 2, w Lipianach chyba 3, w Stargardzie, one mi nie sprawiły takiej satysfakcji, jak to wystąpienie właśnie przed młodymi ludźmi. Młodymi ludźmi aktywnymi, którzy zadawali ciekawe pytania. Ja zresztą byłem w formie, w przeciwieństwie do ostatniego spotkania autorskiego, które chciałbym wymazać ze swojej pamięci, ale niestety nawet na YouTubie ono jest. Nie byłem w formie tego dnia, to nie był mój dzień, a powinien to być mój dzień, powinien to być mój dzień szczęśliwy, a nie był. No, mogę się tylko tutaj pożalić swoim widzom, że tak się stało. Tam w szkole naprawdę poczułem się jako ktoś, kto spełnia swoje marzenia, realizuje swoje cele i opowiada innym o tym, jak to osiągnął. A wam, moi drodzy, opowiem o tych wydarzeniach, które miały miejsce właśnie w ubiegłych miesiącach. Tak od maja do sierpnia mniej więcej. Ale zanim do tego przejdę, pokażę moje książki. Pisałem tę powieść dla ciebie przez 6 lat. Przeczytaj. Tak wygląda tom pierwszy mojej powieści fantasy Król Myśli. Tak wygląda tom drugi mojej trylogii fantasy Król Myśli. A tak wygląda tom trzeci mojej trylogii fantasy Król Myśli. Teczki możemy się już na chwilę pozbyć, możemy jej podziękować. Ja sobie wezmę tutaj te swoje książki i pokażę Wam, jak one wyglądają od strony grzbietów, bo to jest bardzo ciekawe, fajne ujęcie. Bardzo ładnie. Grzbiety są ujednolicone, wszystkie wyglądają tak samo, wszystkie wyglądają bardzo, ale to bardzo ładnie. Ale z tym się wiązała bardzo, bardzo długa praca. Ale zacznijmy od początku. A tym początkiem był koniec trylogii. Koniec trylogii, czyli trzeci tom Króla Myśli, był początkiem mojej bardzo ciężkiej, żmudnej, wykańczającej pracy, której efekt w postaci bolącego kręgosłupa odczuwam aż do dnia dzisiejszego. A ta praca skończyła się we wrześniu? W październiku, dobrze. W październiku zostały wysłane już pliki do wydruku. Trzeci tom Króla Myśli, ja go napisałem, to już nieważne, ja o tym jeszcze będę opowiadał. Ja dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, co się wydarzyło w tych ostatnich miesiącach. Ja go napisałem, wysłałem do korekcji, do redakcji. Moją korektorką, redaktorką jest pani Beata Statkiewicz, to wszyscy o tym wiedzą, wszyscy, którzy mają książkę, bo pani Beata jest tutaj wymieniona jako korektor i redaktor. Wysłałem, otrzymałem od niej tekst z naniesionymi sugestiami, z poprawkami i pomału zacząłem go wrzucać do swojego pliku i poprawiać tam te swoje błędy, bo jak się pisze, to tych błędów tam człowiek narobi dużo i poprzestawia, nie poukłada dobrze przecinków i tak dalej. To jest mnóstwo roboty przy tym, jak się pisze taką książkę, szczególnie tak dużą jak ta moja. W każdym razie wrzuciłem to wszystko do pliku, poukładałem ten plik, porobiłem, zrobiłem skład, zrobiłem łamanie tekstu, Porobiłem takie ładne napisy, jeśli chodzi o tytuły rozdziałów. Ładnie to wszystko wygląda. I kiedy na to wszystko spojrzałem, na ten trzeci tom, po prostu mi się on bardzo, ale to bardzo spodobał. Wygląd tego trzeciego tomu sprawił, że ja byłem naprawdę zadowolony z efektu, z końcowego efektu pracy. Kiedy przyszedł trzeci tom, wydrukowany już, nie, to jeszcze przed tym, ja go zobaczyłem w PDF-ie, tak, w PDF-ie go zobaczyłem. Bo tutaj co zrobiłem, co zmieniłem oprócz tego, że dodałem te takie ładne tytuły rozdziałów z taką ładną czcionką, zmieniłem stronę tytułową, ona już też jest ujednolicona i w każdym z tomów jest tak samo. Dodałem w każdym tomie jest osobne motto i zmieniłem czcionkę, a przede wszystkim ją powiększyłem. Powiększyłem ją z uwagi na sugestie tych moich czytelników, którzy są już w takim wieku bardziej dojrzałym, którym wzrok już nie pozwala na czytanie małych literek. To ja się do tych właśnie ludzi zaliczam. I teraz, moi drodzy, moja książka jest wydrukowana tak, że ją można czytać nawet przy słabym świetle i mając słaby wzrok. I kiedy ja już to zobaczyłem w PDF-ie, zapragnąłem, żeby tak właśnie wyglądały wszystkie trzy tomy mojej powieści. Przysiadłem fałdy i wprowadziłem korekty do pierwszego i drugiego tomu. Nie była to łatwa praca, to jest razem ponad 1500 stron. Ułożyć to wszystko na nowo, zrobić na nowo skład, łamanie tekstu, 1500 stron, to wymagało kilku miesięcy pracy. To nie jest takie łatwe, szczególnie, że ja nie robiłem to za pomocą jakiegoś programu, który dokonuje tego składu i łamania. Robiłem to po prostu ręcznie. Siedziałem po kilkanaście godzin dziennie przed komputerem w takiej bardzo niewygodnej pozycji i przygotowałem te swoje teksty. Robiłem adiustację tekstu do druku, przygotowanie tekstu do druku, to jest adiustacja. Zaczęły mnie boleć plecy i w tym momencie, kiedy miałem zrobione, dokończone już jakieś 70% pierwszego i drugiego tomu, bo robiłem je równolegle, tak żeby No, robiłem pierwszy i drugi tom, rano pierwszy, po południu drugi. Jechałem tak pomału, pomału, pomału. W tym momencie, kiedy było już około 70% roboty skończonej, coś się stało z moim Windowsem, siadł, rozklekotał się, nie działa. A dobra, nie ma problemu, tak? Windowsa postawiłem właściwie na nowo, można tak powiedzieć, że postawiłem na nowo Windowsa dzięki mojemu koledze Marcinowi Trzeciakowi, który jest informatykiem, mieszka w Szczecinie. Marcin, bardzo dziękuję i jeszcze raz pozdrawiam. Znaczy, jeszcze raz dziękuję i bardzo gorąco pozdrawiam. I co się okazuje? Ja wchodzę do tych plików, a tam jest wszystko porozwalane. Dzwonię do Marcina, mówię: Marcin, że nie utrzymał, nie zapisał mojej pracy. On mówi: niemożliwe. No jak niemożliwe, jak jednak możliwe. No i co? Trzeba było od zera zaczynać. A już kręgosłup trzeszczał. Już kręgosłup mówił do mnie i wyzywał mnie od najgorszych. Twierdził, że jestem głupi. A ja jeszcze raz przesiadłem fałdy i zrobiłem to. I powiem wam tak, boli mnie nawet do dzisiaj, ale jestem mega zadowolony z efektu końcowego, bo to naprawdę ładnie wygląda, świetnie się czyta, łatwo się czyta, bo literki są duże, papier jest w końcu dobrany odpowiedni, bo to jest EcoBook, taki szary, czyli nie razi, kiedy włączymy lampkę, nie odbija się, tak jak z innych tych bardziej białych papierów. To jest naprawdę książka, którą można z łatwością, lekko przeczytać, nie wysilając wzroku. Jestem naprawdę mega zadowolony z tego, co mi się udało zrobić. Oprócz tego, że dokonałem korekty w składzie i w łamaniu tekstu, ujednoliciłem wszystkie trzy tomy, jeśli chodzi o wygląd grzbietu, to już o tym wspominałem, ale także wszystkie trzy tomy mają takie same strony końcowe. Ja tu na przykładzie tego trzeciego tomu pokażę, o co chodzi. Wszędzie jest tak samo, tu tylko u góry piszę, tu jest trzeci tom, na pierwszy piszę, że to jest pierwszy, na drugim, że to jest drugi i na dole jest taka grafika, taki wachlarz, trzy tomy tej powieści i kolorowy jest ten, który trzymam w ręku. Teraz trzymam w ręku tom trzeci, wobec tego trzeci jest kolorowy. Teraz mam drugi, wobec tego drugi jest kolorowy, a pozostałe dwa wyszarzone. I podobnie jest w pierwszym, pierwszy jest kolorowy, pozostałe dwa wyszarzone.
Ja naprawdę wykonałem mnóstwo pracy w ostatnich miesiącach. Ja porzuciłem wszystkie swoje zajęcia, łącznie ze swoim ulubionym wędkarstwem. Przerywałem wszystkie kontakty i dyskusje z ludźmi. Pewnie tam niektórzy są troszkę na mnie tak zadąsani, ale myślę, że to po jakimś czasie wróci do normy. Ale wykonałem tę pracę, mam to zrobione i niezwykle się z tego cieszę, że udało mi się to zrobić. O fabule książki nie opowiem. O fabule książki nie opowiem, natomiast o książce na pewno jeszcze wielokrotnie tutaj wspomnę w swoich wypowiedziach tutaj na kanale W świecie Króla Myśli. Kanał ten został specjalnie utworzony po to, żebym właśnie opowiadał o tych książkach, żebym mógł zwrócić przy okazji innych filmów, przy okazji innej tematyki, innych materiałów publikowanych na kanale, abym mógł zwrócić uwagę na tę swoją właśnie powieść, na swoją twórczość literacką. To nie jest wszystko, co napisałem i co wydrukowałem, co wydałem, ale o tej czwartej książce za kilka miesięcy jeszcze do niej wrócimy. Natomiast podczas tego spotkania autorskiego, w którym opowiadałem o tej trylogii tutaj w Pyrzycach w Kaplicy Świętego Ducha, tak sobie stanąłem przed publicznością i trzymając w ręku te swoje trzy książki powiedziałem tak. To jest dzieło mojego życia. Król Myśli jest dziełem mojego życia. Nie licząc oczywiście serialu Na ryby z Markiem. I złożyłem taką oto obietnicę, że ja zrobię wszystko, aby tego Króla Myśli zdetronizować. Aby Królowi Myśli za jakiś czas odebrać tytuł dzieła mojego życia. I zrobię wszystko, aby się tak stało. Możecie się spodziewać następnych ode mnie powieści. Ale to nie od razu, nie jutro, nie pojutrze, nie w styczniu, nie w marcu. Troszkę czasu nad tym mi zejdzie. Szczególnie, że pobić Króla Myśli nie jest tak łatwo. Ja mu dałem tutaj bardzo duże możliwości, duże, duże moce. Ale to o tym sobie możecie poczytać. Zachęcam do przeczytania tej powieści. Ona jest naprawdę fajna, a opinie, jakie zbieram o tej książce, są niesamowicie pochlebne. Także myślę, że nikomu krzywdy nie zrobię, jeśli namówię go do przeczytania tej powieści. Ale ja kiedyś ciebie, Królu Myśli, kasteluję cię. Ja ciebie kiedyś zdetronizuję. Ja zrobię coś lepszego. Napiszę coś ciekawszego. I tutaj pojawia się pytanie, na które nie znajduję odpowiedzi w ciągu ostatnich kilku tygodni. Bo kiedy już z drukarni przyszły książki, To już właściwie praca nad Królem Myśli była skończona. Ja to sobie tak mówię, dobra, trzeba zacząć pisać coś nowego, tak? Trzeba rozpocząć nowy rozdział w tej swojej literackiej przygodzie. I tu się zatrzymałem, ponieważ mam kilka pomysłów, które mógłbym realizować. Mógłbym właściwie już dzisiaj, w tej chwili, po zakończeniu nagrania tego filmu, usiąść do klawiatury i zacząć pisać następną książkę. Bo pomysłów mam, zaraz wam powiem ile. Jeden to jest, to już go zdradziłem, to jest ta zaginiona cywilizacja. Drugi to są przygody Rotharty, trzeci to są przygody Gaduły. I to jest właśnie problem, bo to wszystko jest jakby kontynuacja tej fabuły, która tutaj jest. A ja się zastanawiam nad tym, czy nie odbić się od tego Króla Myśli i na przykład napisać jakiś horror, albo jakiś kryminał, albo coś zupełnie innego, z innego gatunku, zmierzyć się z czymś zupełnie nowym. A tutaj Król Myśli mnie trzyma przy sobie i choć ta trylogia jest naprawdę obszerna, wielowątkowa, wielowarstwowa, to ona nie wyczerpuje tego tematu, bo ja tam naprawdę stworzyłem całkowicie nowy świat, w którym można naprawdę kreować bardzo różne przygody bohaterów, bardzo różne rzeczy. Tam nic nie zostało do końca zamknięte. Można pisać nową historię tego świata. Ale ja jako autor jestem tym bardzo zmęczony, niemniej ciąży to ciągle na mnie. Ja się nie potrafię rozstać z tymi bohaterami. Mało tego, czytelnicy, którzy już przeczytali tę książkę, to oni mi właśnie sugerują: Marek, napisz, jak to było z Ruthortą. Napisz coś o tym gadule, bo jego tutaj tak poruszyłeś i właściwie nie wiadomo, co z tym gadułą było. A ja jeszcze tutaj, próbując sobie zrobić furtkę, kiedy domykałem trzeci tom, napisałem coś takiego na samym końcu. Nie wiem, czy akurat w tych okularach dam radę to przeczytać. Czy na samym, bo to jest troszkę słabe światło, chyba dam radę.
Chwila, moment. Dobra, przeczytam ostatnią stronę tej powieści, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Nic za darmo, mizeraku. Co mam zrobić w zamian? Przyrzec, że niczego nie zniszczę i pozwolę wam żyć? Niepotrzebna mi twoja przysięga. To są słowa Króla Myśli. Czego zatem chcesz? Odpowiada Mizerak. Chcę, byś mi odpowiedział na jedno pytanie. Pytaj. W przestrzeni wymiaru zaziętego i w Eriadzie, a zapewne także w innych wymiarach, widziałem coś, co chyba trafnie nazwać, co chyba trafnie nazwę, przepraszam, nie widzę, trafnie nazwę grobowcami bogów, być może absolutów. Kim oni byli? Dlaczego ich zabiłeś? A Mizerak odpowiada, to są dwa pytania. Nie bądź drobiazgowy. Opowiesz mi o tym? To bardzo długa historia, odpowiada Mizerak. Mamy czas, Mizeraku, mówi Król Myśli. Mizerak westchnął. Wszystko zaczęło się zanim, i tam jest wiele kropek, zanim zaczęto liczyć eony, jak wielokrotnie tutaj pisałem w trzecim tomie. I tak się zastanawiam właśnie, bo te grobowce bogów, grobowce olbrzymów, których pozabijał Mizerak, to byłaby też ciekawa historia. Tylko czy ja bym się tutaj nie wpuścił w taką uliczkę, że takie masło maślane bym robił, że to ciągle to samo, ciągle to samo, ciągle to samo, te same historie, ci sami bohaterowie. No nie wiem. Boję się przy tym zostać i boję się od tego odejść. Mam dylemat. Muszę podjąć decyzję, którą książkę pisać dalej. Chciałbym się jednocześnie od tego Króla Myśli oderwać, a z drugiej strony tutaj przez te 7-8 lat stworzyłem tak fantastyczną fabułę, tak świetny świat, tak piękny świat, że szkoda mi od niego odchodzić. I nie wiem, co zrobić dalej.
I z tym pytaniem na razie zostawiam zarówno was, jak i samego siebie. Ja mam czas, nigdzie mnie się nie śpieszy. Mogę sobie pomyśleć, mogę decyzję podjąć na spokojnie. Tak jak mówiłem, kiedy pisałem Króla Myśli, to zawsze opowiadam, pytają mnie, czym ja się inspirowałem. Niczym się nie inspirowałem. To po prostu na mnie spłynęło. To tak spadło na mnie jak grom z jasnego nieba. Ja tylko wklepałem literki. Poczekam, aż spadnie kolejny grom z jasnego nieba. Teraz niebo jest całkiem niejasne, więc może będzie trzeba czekać aż do wiosny. Nie wiem, zobaczymy. I wtedy, kiedy już będę gotowy, kiedy decyzja zapadnie, wtedy rozpocznę pisać następną, właściwie następne powieści, bo nie mam zamiaru na Królu Myśli skończyć. Zresztą złożyłem obietnicę, że go zdetronizuję, więc go zdetronizuję, tylko muszę się zdecydować, w którą stronę pójść dalej. Takie są dylematy pisarza. A na tę chwilę przede wszystkim najważniejsza rzecz. Najważniejsza rzecz to pozbyć się bólu kręgosłupa. On już coraz mniej boli, ja cały czas ćwiczę. Ja jestem człowiekiem, który biega, ćwiczy, rusza się, także poradzę sobie z tym bez żadnego rehabilitanta. Poradzę sobie, już wiem, że sobie poradzę tymi swoimi tutaj ćwiczeniami, tymi zestawami ćwiczeń, które sam sobie tutaj przyjąłem, że one dają radę i ten ból po prostu znika, te trzaski w kręgosłupie też pomału, pomału są coraz cichsze, coraz mniej bolesne, to już wszystko idzie w dobrą stronę. To jest teraz najważniejsze zadanie. Wrócić do formy takiej fizycznej i psychicznej i poczekać, aż spadnie grom z jasnego nieba. A Was zapraszam do księgarenki Marfisz. Link znajdziecie pod wyświetlaczem tego filmu. Zachęcam do zakupu najlepiej od razu całej trylogii, bo wtedy macie zniżkę. Do przeczytania tej trylogii i podzielenia się opiniami na portalu Lubimy Czytać. Zachęcam też do subskrypcji kanału, do lajkowania i tak dalej, klikania w te dzwoneczki, to wszyscy o tym doskonale wiemy, po to, żebyście wiedzieli i nie przegapili żadnej mojej tutaj wypowiedzi, żadnego filmu, żadnego tematu, który na tym kanale mam zamiar poruszać, a tych tematów będzie bardzo dużo i za każdym razem poruszając kolejny temat wspomnę o swojej książce. Na tym polega taki mój sprytny plan popularyzacji, reklamy tej powieści właśnie za pomocą kanału YouTube, między innymi za pomocą kanału YouTube, na którym będę poruszał bardzo dużo, bardzo dużo tematów, które sam gdzieś tam sobie wertuję, z którymi się gdzieś stykam, które mnie zaciekawiły. Takie długie zakończenie, no to może wzorem Mizeraka. Wszystko zaczęło się od... Dziękuję za uwagę.
Daj się ponieść wyobraźni i przenieś się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.